Witam Was ponownie. Dzisiaj znowu tematyka połączeń na jaskółcze ogony przelotowych, ale tym razem wykonamy to na pilarce stołowej. Zapraszam. Tutaj mam nadzieję, że pojawi się pytanie od Was, że znowu Jarek pokazuje wczepy na jaskółczy ogon. Przecież niedawno tak o tym mówił. Już tłumaczę. Te wczepy, które mam w ręce, to była dębina około pięćdziesiąt milimetrów. Elementy mogły być dowolnie długie. Mogłem to właśnie wykonać na pilarce taśmowej i tak też zrobiłem. A dzisiaj taka sama, taki sam efekt uzyskamy, ale na właśnie na stole, na pilarce formatowej. Po co ta zmiana techniki? Jeśli to połączenie będziemy wykonywać w elementach, które są bardzo długie, wtedy warto byłoby, żeby ten element był zawsze w poziomie. I wtedy właśnie robimy to na taśmówce. A jeśli element jest na przykład szeroki, wtedy możemy śmiało brać się za pracę właśnie na pilarce stołowej i to też Wam dzisiaj pokażę. Ale zanim przejdziemy do połączeń, mam kawałek płyty. Muszę zrobić z nich, z tej płyty dwa równoległe paski i zaraz Wam pokażę po co i dlaczego, ale najpierw to zacięcie. Płyta sformatowana, skaczemy na chwilę na strugnicę, żeby to połączyć. Teraz te dwie płyty muszę połączyć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Tutaj akurat prawie że idealnie jest to spasowane. Lekko poprawię i mogę... Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. I mogę tą płytę przykręcać. Chodzi tylko o to, żeby na samym narożniku zachować faktycznie ten kąt dziewięćdziesięciu stopni, żeby te płyty gdzieś nie wystawały między sobą, żeby były dobrze zlicowane. I kilka konfirmantów dam po zewnętrznych stronach i kilka w środku. Te kawałki gdzieś tutaj, tak mniej więcej dwadzieścia centymetrów od lewej i od prawej krawędzi zostawię sobie wolne, ale to zaraz Wam powiem dlaczego.
I teraz zanim wrócimy na pilarkę, jeszcze szybkie rozrysowanie tych wczepów. Zaczniemy teraz troszeczkę inaczej. Najpierw zrobimy sobie wymiar plus minus dwanaście milimetrów z jednej strony i z drugiej strony. Ok. Tutaj sobie mogę zaznaczyć ołówkiem, żeby było widać. W pionie będzie trochę wygodniej. Teraz powstałą część tutaj w środku dzielimy na nieparzystą e, liczbę części. Zmierzymy sobie tylko, ile to ma. I tutaj mamy niecałe sto czterdzieści dwa milimetry. Kalkulator w dłoń. sto czterdzieści dwa dzielone na pięć, dwadzieścia osiem przecinek cztery. No i teraz już cyrkiel w rękę. I próbujemy to równo podzielić. Oczywiście możemy to zrobić w jakimś innym układzie. To już zależy od Was. Ja spróbuję zrobić to równo. Troszeczkę mniej. Mniej więcej chyba mam, więc mogę robić głębsze znaki. Ok. Prawie. Prawie idealnie. Teraz ołówek. Nie wiem, czy ten oczywiście byłby lepszy, ale nie wiem, czy będzie dobrze widać. Ok. I teraz rzecz. Odsyłam do poprzedniego filmu. Tam pytałem o błąd i wydaje mi się, że zdecydowanie lepszym sposobem będzie wycięcie tutaj wewnętrznych części zamiast zewnętrznych. Wtedy wykonałem to, wydaje mi się, że źle, więc tym razem od razu zaznaczamy, że to wylatuje, to wylatuje, to wylatuje. A teraz przeniosę sobie jeszcze ten podział od czoła na jedną ze ścianek.
Ok, gotowe. Tu wylatuje, tu wylatuje i tu wylatuje. I to już bierzemy. Jeszcze tylko poprawię znacznikiem z jednej i z drugiej strony. I teraz to już możemy śmiało brać na pilarkę. I teraz myślę, że coraz bardziej jasne jest, po co był mi ten element. Będzie to element, na którym będę kładł tą deskę do zacinania, ale zanim jeszcze tutaj zacznę zacinać, warto, ponieważ przykładnicą zakrywam otwory czy wkręty te, te kon, konfirmanty, kon, konfirmaty, przepraszam, warto sobie zaznaczyć, gdzie one są. Chyba że ktoś za dużo pił. <laughs> Przeniosę sobie tylko tę linię na każdą ściankę. No i dobra. I teraz mogę zacząć myśleć o rozcinaniu. Etap pierwszy to będzie rozcięcie tego elementu pod kątem ośmiu stopni w tą stronę. Dobrze? Przepraszam, nie w tą. W tą. Czyli wystarczy mi przesunąć, ups, przesunąć przykładnicę, ustawić ją pod kątem właśnie ośmiu stopni. Co też robię. Jest osiem, blokuję wszystko. No i teraz kwestia samego zacinania. Przesunę sobie moją nową przykładnicę i będę rozcinał w tym miejscu, oczywiście gdzie nie ma wkrętów, no to jest oczywiste. Ścisk w rękę. Zablokujemy sobie to do przykładnicy, żeby gdzieś tam się nie przesuwało. Kwestia wysokości. Na pewno trochę niżej. Praktycznie będziemy się skupiać właśnie na ustawianiu wysokości.
Ponieważ te pierwsze nacięcie, które zaraz wykonam, zrobi idealną linię do ustawiania naszego materiału, już później tego, do, w którym chcemy wykonać połączenia. Dobra, odpalam piłę i jedziemy. Jak widzieliście, bazując na tym rozcięciu na dole, można to zrobić bardzo, bardzo dokładnie. Zostawiłem oczywiście, nie wiem, no z milimetr, półtorej milimetra nad tą linią, ponieważ tutaj już będzie miejsce dla dłutowania. Teraz potrzebuję wykonać obrót tej przykładnicy o minus osiem stopni. No i tu niestety minus, ponieważ ta przykładnica w tym systemie nie przestawia się w tym punkcie, tylko niestety trzeba przemocować ją, przełożyć na drugą stronę, więc chwilę przezbrajania maszyny i za chwilę wracamy do pracy.
I teraz pierwsze rozcięcie wykonam z samą płytą, żeby wyznaczyć najpierw tą linię, a później znowu będę dokładał tą kreskę ołówka do miejsca, gdzie trafi tarcza, czyli podobnie, tylko że w drugą stronę. Jak widzieliście, kilka razy jeszcze przejechałem ten odpad w środku i teraz wracamy na strugnicę. Tutaj mamy odpad. Możemy to zrobić wprost dłutem, a możemy też sobie pomóc i, i troszeczkę skrócić ten odpad. To powinno przyspieszyć samo dłutowanie. A teraz nie zostaje nam nic innego, jak po prostu to wszystko wyczyścić.
Jak widzicie, wszystko ładnie wyczyszczone. Bardzo ostre krawędzie z każdej strony. Można przetrasować to. Oczywiście nie pomylcie się ze stroną. Możemy to ustawić na elemencie. Tutaj też ewidentnie było widać um, błąd na filmie o tych wczepach wykonanych na taśmówce. Teraz nie potrzebuję żadnych jakichś dodatkowych elementów, które gdzieś dostawiałem, żeby utrzymać kąt. Tutaj mogę po prostu zlicować te miejsca oraz bok. I kiedy mamy to ustawione, wystarczy przycisnąć z góry ostry ołówek i możemy przenieść tę linię tutaj. Teraz po pierwsze rysak. I tak musimy przejechać rysakiem dookoła. Powinno się to zgadzać i można sobie sprawdzić, czy te osiem stopni, które tutaj powinny być, również są tutaj. No i jeśli spojrzycie, to jest to, no, myślę, że wyszło idealnie. Więc jeśli chcemy, to możemy przenieść ten kąt w ten sposób, zaznaczyć sobie, zablokować I możemy to przenosić na drugą stronę. A jeśli mamy taki znacznik, znacznik, no szablon do odrysowywania. Teraz niestety trochę trasowania jest. Te linie, które są tutaj wykonane, musimy przenieść na przeciwległą ścianę, więc no trochę dokładnej pracy. Czym lepiej to zrobimy, tym lepszy efekt uzyskamy zdecydowanie. I z tak przygotowanym elementem wracamy na pilarkę stołową. Na pilarce wracamy do ustawienia pierwotnego, czyli przykładnica będzie popychała materiał, a nie materiał będzie popychany do, dociśnięty do przykładnicy, więc muszę to chwilę znowu poprzestawiać. Moja przykładnica aluminiowa przestawiona jest ustawiona na kąt dziewięćdziesięciu stopni. Moja ta dodatkowa przykładnica, którą zrobiłem, również będzie jeździć teraz prostopadle do tarczy pilarskiej, czyli będzie pod kątem dziewięćdziesięciu. Mogę ją sobie zablokować. Czyli to zostaje na stałe. I teraz co zostaje zrobić? Obniżyć tarczę troszeczkę w dół i pochylić o osiem stopni. Zaczynam rozcinać, oczywiście pamiętając o tym, gdzie jest odpad i po tej części linii muszę się ołówka trzymać, nie mogę wyjść na zewnątrz. Jak wyjdę za daleko, no to oczywiście od razu ten, to połączenie będzie zbyt luźne. Okulary na nos i jedziemy. I oczywiście zostanie jeszcze ustawienie wysokości, ale to zaraz dojdziemy po pierwszym, drugim cięciu.
Powrót na strugnicę. Piłka w rękę. Z grubszego wycinamy, a reszta tradycyjnie dłuto w rękę i jedziemy. Pierwsze pasowanie zrobiłem przed chwilą. Lekko poprawiłem, ponieważ troszeczkę za mało tego zebrałem, jednak tego ołówka zbyt wiele zostawiłem i myślę, że jakoś tam nie będę się jakoś tam wielce rozczulał nad tym. Teraz jest ciasno, ale to jest modrzew, to nie jest dębina, tutaj to się będzie trochę wgniatało, więc spokojnie możemy działać.
Władowane. I myślę, że wyszło nieźle. Tutaj jeszcze troszeczkę to miejsce dobijemy, ale przez coś. Dębinko moja, tutaj coś weźmiemy. Będę z wami szczery. Efekt, który udało mi się uzyskać, a wykonałem to, słuchajcie, drugi raz w życiu, jest wręcz idealny. Naprawdę spasowanie tego wszystkiego, tutaj nawet struga nie trzeba by używać. Można minimalnie tylko papierem ściernym zebrać gdzieś tam te ołówki i jest super dobrze zrobione. Aż jestem w ciężkim szoku, jak fajnie to wyszło. Niewielkim naprawdę nakładem pracy, tylko pilarka stołowa, później ostre dłuta i możecie zrobić bardzo dokładne połączenie, które oczywiście jest bardzo mocne. Porobię Wam zdjęcia jakieś w zbliżeniu, to zobaczycie, jak fajnie to wyszło. I na tym zakończymy. Mam nadzieję, że film się spodobał. Ja bardzo się cieszę, że wykonałem ten odcinek, ponieważ poćwiczyłem sobie tą technikę i myślę, że jest to jedna z najdokładniejszych technik, jakie, jakie znam, bo efekt przerósł moje oczekiwania. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!